Lend me your ears to prepare for the journey you are about to embark upon.
Cześć milordy, ja jestem Brodaty, a przed wami zapowiedź, aka moje osobiste wrażenia z gry The Mighty Quest of Epic Loot.
It is crucial that you start at the beginning, in the very annals of history.
Darmowa produkcja firmy Ubisoft, która w momencie montowania tego zacnego materiału znajdowała się jeszcze w fazie bety.
The days of yore, chivalry, yada yada. What do you say we just skip to the good part? There was once a kingdom with such formidable wealth and high property values that its stalwart inhabitants overdeveloped it right into a real estate crisis.
Dlatego wiele rzeczy po premierze może wyglądać zupełnie inaczej niż w tym materiale. No dobra, okej, może zacznijmy tak. Nazwa tej gry, prawda, jest trochę za długa, dlatego w tej zapowiedzi będę kilkukrotnie używać nazwy po prostu Mighty Quest.
Using the power of magic or something, they propelled their castles into the skies.
No okej, w okresie bety możecie albo poszukać sobie jakiejś akcji rozdawania kluczy, albo poczekać, aż gra będzie publicznie dostępna dla wszystkich, albo kupić sobie jakiś dodatek, pakiet dodatków na Steamie.
Thus was born the kingdom of Opulencia. Not bad, huh? Life in the new kingdom continued apace in the spirit of its bounty.
Ja wybrałem tą ostatnią opcję. O co ogółem chodzi?
No castle was safe from the covetous gaze of its neighbor.
Wyobrażacie sobie grę, w której, powiedzmy, um, łączymy tryb sieciowy, klimat tower defense, czyli bronienia lub atakowania jakichś punktów, oraz odrobinkę hack and slasha, czyli oczywiście mordowania tysięcy mobów.
Dudes were seriously up in each other's business. It was not long before the savvier Opulencians began to populate their homestead with all manners of minions and traps, seeking to guard their loot piles from more intrepid home invaders, like a bunch of cats guarding the warm spot at the edge of the bed.
Tak mniej więcej wygląda Mighty Quest. Na początek przechodzimy krótki poradnik mówiący nam, jak zarządzać naszym lochem i jak atakować inne lochy. Cały wstęp jak do Mighty Quest jest tak prosty jak buty, no i wręcz po prostu za rączkę.
The promise of adventure and ill-gotten gains was a siren song to adventurers the world over.
Nie ma sensu go tutaj opisywać. Może najpierw trochę o samych lochach. Każdy z graczy posiada swojego rodzaju latającą wyspę w świecie opulencji, na której powiększa i rozwija swój oczywiście przepastny skarbiec, poprzedzony bo czymże innym, mitycznymi i legendarnymi lochami.
Using unspecified means, probably magic or whatever, they set off in droves for the fabled kingdom in the clouds. In Opulencia, though, there was one thing that separated the mighty from the mightiest, the successful from the super.
W momencie montowania tego klipu mamy trzy waluty: energię życiową, złoto oraz szmaragdowe kamyczki czy coś w tym stylu.
Good P R team.
Ta ostatnia to oczywiście waluta premium, która służy do mikropłatności.
Our tale begins in the offices of one such heroic agent, Cornelius Richling.
Dwie pierwsze waluty zdobywamy za rozbudowywanie kopalni w naszym zamczysku, zamordowanie mobów w lochach innych graczy oraz złoto jeszcze możemy zyskać za sprzedawanie klamotów, które znajdziemy w tych lochach.
Let's see what he has to say.
Słów kilka o naszej postaci. Do wyboru mamy na razie pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, czyli oczywiście wtedy, kiedy nagrywam ten materiał. Mamy rycerza, łucznika oraz maga. Jeżeli kupimy sobie przepaśnie i przerypanie, moi drodzy, drogi pakiet przepre-, przedpremierowy, to mamy jeszcze tego maga. Podczas przebijania się przez lochy albo uzbrojmistrza znaleźć możemy ekwipunek. Oczywiście jak na lekki taki smrodek hack and slasha muszą być tu różne rodzaje tych przedmiotów.
Ah, hello there, stranger. Welcome to Cornelius Richling's Premium Talent Management and Real Estate Emporium. I am Cornelius, owner, founder, chief officer, and sole employee.
Zwykłe, rzadkie, unikalne, legendarne. Nie wiem, czy są z zestawów. Mam nadzieję, że są.
Let me guess, you've come to Opulencia in search of fame, fortune, respect, and recognition.
Jeżeli nie ma, no to mam też nadzieję, że zostaną wprowadzone. Każda klasa postaci, moi drodzy, posiada kilka mm, stylów czy rodzajów uzbrojenia. Mój ukochany na przykład kusznik może mieć ciężką kuszę, która strzela jednym mocnym pociskiem, albo na przykład kuszę, która rozbija bełt na kilka małych i tak dalej, i tak dalej.
Rycerz może mieć potężną maczugę, która uderza silnie w jeden konkretny cel, miecz mogący ranić kilku przeciwników powiedzmy w linii prostej, czy topór mogący łukiem e, miażdżyć kilku przeciwników wokół. Jakie zdolności ma mag? Nie mam bladego pojęcia. Ciekawi mnie to, bo osobiście chciałbym zagrać w tą grę magiem, ale niestety jest dostępny na razie w jakimś tam wielkim pakiecie. Oczywiście nasze postacie musimy jakoś levelować, prawda? Odblokowując sobie kolejne skille. Niestety, umiejętności w Mighty Quest są arcyspierdolone, bo nic nie rozwijamy, moi drodzy, absolutnie nic tutaj nie rozwijamy, tylko po prostu odblokowujemy. Zero buildów postaci, zero wyboru ścieżki rozwoju bohatera, mamy tylko kilka slotów na umiejętności, które po prostu wszystkie odblokowujemy w zależności od poziomu. Nie wybieramy sobie tych skilli, czy nie robimy sobie jakiegoś drzewka. Niestety, to jest największa wada tej gry w mojej ocenie. Przejdźmy do tego, co jest w Mighty Quest najważniejsze, czyli do tego, jak wygląda najeżdżanie obcych wrogich zamków. W zamkniętej becie mamy kilka trybów gry. Najeżdżanie innych graczy, lokacji dostępnych w grze powiedzmy defaultowo, podstawowo, prawda? Walki z bossami oraz tryb wyzwania. Przykładowo kto pierwszy zaliczy jakiś tam zamek jak najszybciej, ten dostaje pierwsze miejsce w rankingu i nie wiem, pluszaka, bo jakoś nie widzę żadnych innych nagród, albo przynajmniej nie zauważyłem. Do tego mamy też friendzone. Ja niestety nie jestem friendzone i nikogo tam po prostu nie ma. Smutno trochę, no ale dobra. Naszym celem jest przebicie się przez labirynty, pułapki, moby oraz oczywiście bossów rozsianych po lochach wrogiego zamku. Jeżeli po drodze nie zginiemy, to mamy szansę zyskać punkty nazywane koronami. Jest to jakby, no nie wiem, wyznacznik zajebistości, bo naprawdę nie odkryłem, do czego one mogłyby naprawdę służyć. Przed udaniem się na plądrowanie możemy zobaczyć, czy atak da nam nieco tych koron, a ile ich stracimy, jeżeli zginiemy, przebijając się przez lochy, oraz ile razy dany zamek dał już radę odeprzeć jakiś atak. Wiadomo, jeżeli zginiemy, plądrując zamek, za opłatą w złocie możemy się wskrzesić i dotargać nasze zdobyte przedmioty do wyjścia. Jednak śmierć to po prostu nici z samego plądrowania. Nie zyskamy żadnego, e, żadnych kryształów czy żadnego złota ze skarbca. Po prostu wychodzimy ze zdobytymi przedmiotami i doświadczeniem. Trzeba też zerknąć na opis plądrowanego zamku. Niektóre mogą być chronione tarczą, albo kiedy już atakujemy, to powinniśmy się wyrobić w konkretnym czasie, co widać zresztą w prawym, e, prawym albo lewym górnym rogu. Nie wiem jeszcze, gdzie po prostu ustawię kamerę. Też, moi drodzy, nie wiem jeszcze, czy gra działa w pełni, bowiem mój zameczek jeszcze ani razu nie był atakowany według tego, co piszę w dzienniku. Może inaczej, w tym dzienniku jest po prostu pusto, przynajmniej u mnie. Nie wiem, czy to coś z grą jest nie tak, czy może nikt nie chce się podjąć ataku na mój zamek, którego w sumie ja sam własną postacią też nie mogę zdobyć. Skoro już mowa o atakowaniu własnego zamku, za darmo możemy testować układy potworów, pułapek czy pomieszczeń. Te, które postanowimy odesłać, jakieś pomieszczenia, czy pułapki, czy potwory, trafiają do naszego ekwipunku, więc nie ma obaw, że raz kupiony jakiś boss po prostu będzie musiał być kupiony drugi raz, prawda? Nasz zamek posiada limitowaną ilość pomieszczeń i mobów. Czym potężniejszy mob, tym zajmuje jakby mm, większą ilość punktów obrony. Małe i niepozorne jakieś szkielety czy inne główienka, które padają na hita, zajmują tylko kilka punktów obrony i możemy ustawić ich sporo w jednym miejscu. Zaś boss, przykładowo wielki ognisty smok, zajmuje już całkiem sporo tych punktów, przez co w jego, że tak powiem, przybocznej gwardii ustawić możemy tylko kilka potworków. No oczywiście, wiele z nich posiada swoje umiejętności, które możemy wybierać. Szamani mogą leczyć okoliczne potwory, wskrzeszać nieumarłe zombiaki czy podnosić statystyki. Dlatego, by dobrze obronić swój zamek, musimy przemyśleć, jak ułożyć linię obrony. Możemy przykładowo pomieszać pomieszczenia, zmuszając przeciwnika do obracania kamerą, prawda? Kiedy to za rogiem umieścimy sobie golemy z opcją szarżowania i ogłuszenia. A jeszcze kawałek dalej jakieś moździerze albo miotacze ognia, na których ogłuszony i odepchnięty gracz po prostu sobie wyląduje. Oczywiście pułapki też mają swój zasięg i nie mogą być ustawiane obok siebie, prawda? Warto zatem pomyśleć, czy lepiej zmuszać gracza do latania i omijania pułapek podczas walki, prawda? Robić labirynt, czy może upchać wszystkie ciężkie potwory w ciasnym korytarzu. Dobra, ogólnie, moi drodzy, Mighty Quest możecie sobie przetestować za darmo, jak najbardziej. Jest to chyba niewątpliwie najważniejsza zaleta tej gry. Ciekawy pomysł na połączenie Tower Defense z grą sieciową. Chociaż trochę zbyt mało jest tutaj tej sieciowości. Na dobrą sprawę Mighty Quest mogłoby być grą po prostu przeglądarkową. Brakuje tutaj jakiegoś trybu w pełni sieciowego, na przykład, nie wiem, areny, gdzie gracze ją budują i powiedzmy w cztery osoby mają przetrwać pięć czy dziesięć minut. Jedni gracze ją budują, inni się na niej bronią. Jest to beta, więc może coś takiego się pojawi w przyszłości, nie wiem. Naprawdę, zabawnie tworzy się swoje podziemia, lochy, układa moby czy pułapki. Przez dobry tydzień miałem po prostu frajdę. Muszę przyznać, że gra troszeczkę wciągnęła. Fajnie się sprawdza e, też, co ciekawego po prostu wymyślili inni gracze. Trochę też mnie, moi drodzy, kuje wizja gry. Przejdźmy do wad. Nie widzę za bardzo sensu w plądrowaniu zamków przez te dwa, trzy tygodnie albo jeszcze dłużej. Brak jakiegoś konkretnego celu. Przyczepiłbym się też do oprawy graficznej. Sądzę, że, moi drodzy, Mighty Quest miałby dużo, hmm, jak to określić, dużo silniejszą taką, wiecie, moc uzależniającą, prawda? Gdyby twórcy posunęli się po prostu o krok dalej w oryginalnej wizji. Tower Defense? Fajnie. Sieciowy tryb? Fajnie. Plus, moi drodzy, plus F P S. Nie ma takiej gry, a mogłaby być i raczej wielu z was przybije mi tutaj solidną piątkę, kiedy mówię o tej grze jako Mighty Quest, prawda? Jako grze w trybie pierwszoosobowym, prawda? Byłoby moim zdaniem epicko. Ogólnie, moi drodzy, moje wrażenia są po prostu neutralne. Gra mnie ani nie zachwyciła, ani nie odepchała jakimiś mega wielkimi wadami czy niedoróbkami. Zostawię ją sobie na dysku i będę obserwować co dwa tygodnie, co się w niej zmienia w przyszłości. Tradycyjnie, każdy materiał, moi drodzy, jest dla was. Komentujcie, dyskutujcie.
Wymieniajcie się nikami, jeżeli chcecie najechać czyjś zamek. Może ktoś z was polegnie akurat w moim zamku. Cóż, tyle.